Siema, jestem kurwa, nazywam się Steve Albini, jestem znanym producentem muzycznym, ale płytę In Utero wyprodukował mój pies, ja w tym czasie grałem w Scrabble. Nara, pozdro dla wszystkich dobrych ziomków z Detroit, którzy wiedzą, że lepsza jest kanapka z dobrym rozbefem niż jakiś Big Mac dla transów i pedałów. Oto moje zajebiste kurwa studio, trochę tu śmierdzi, ale może być, co nie? Mam co prawda 20 cm wściekłego fungusa na ścianach, no ale zapłaciłem za tą melinę całe $700, to co nie będę narzekał, no nie? No jasne, że tak. Tutaj stoi konsola. Kropka i nie chodzi mi o to PlayStation 2, debilu, chodzi o konsolę muzyczną, tak zwany mikser, gdzie podpinam wszelakie kurwa mikrofony i wzmacniacze gitarowe. Używam takiego miksera analogowego, bo jest kurwa 1989 rok i jeszcze nie wynaleźli FL Studio, a co dopiero jakiegoś Logic Pro, a na Macintoshu to możesz se co najwyżej sekwencer MIDI odpalić, jak masz więcej niż 512 KB RAM. Matko boska noizowska, ale te drzwi są kurwa lipne, no ale wydalem na niecałe dwie paczki Thiocodinu i pół arbuza, co nie? No jasne, że tak. No to przejdźmy dalej, tutaj jest kabina wokalna. Kropka i nie tutaj Wojtek, nie nagrywaj tam kurwa stoi kibel i ostatnio takich kurwa panków bezzębnych nagrywałem, Fugazi się nazywali czy coś. Kropka, no mniejsza, w każdym razie te cwele jebane po pijaku rozjebale mnie ten sedes petardą achtungiem, kurwa pedały pojebane. No szkoda trochę, no nie? No trudno. W każdym razie tu jest kabina wokalna, tak wiem, że jest tu ciasto i jebie grzybem, no ale co ja mam poradzić niby, jak jesteśmy w piwnicy, debilu? Znak zapytania. Ważne, że mikrofon jest, woda jest, chrupki Cheetos są, izolacja może i taka na 30%, ale jakoś tam działa no. I tak tutaj są drzwi do tej kabiny, tak są zrobione ze styropianu, ale większość budżetu na część wokalną poszło na sedes, co mi te jebane panki rozjebali.